Siemano, witam w kolejnym odcinku z przeglądu ekwipunków oraz inwestycji widzów. Troszkę tutaj serii nie było, więc wracamy, zobaczymy, co tam u was słychać w E Q. No i jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, to zostawcie lajka. No i dobra, zaczynamy od pierwszego ekwipunku. Z tego co widzę, to, no to tutaj budżet mamy mniejszy i zostało to rozłożone między papiery i glittery. Mamy Tyloo i mamy Outsidersów. Okej, mamy jeszcze kontenery. No i tu mamy jakieś kapsułki, natomiast to ciężko stwierdzić, co w sumie jest w środku, ale widz raczej w Paryż tutaj e, zainwestował. No, zakładam, że pewnie też... E, o nie, dobra, diamentowy żeton Sztokholm, e, czyli już troszkę w C S-ie musi siedzieć. Antwerpik tak samo, też złoty, elegancko. Natomiast z inwestycji, które tutaj widzimy, no to Tyloo Outsiders i moim zdaniem jest to naprawdę spoko. Mam jeszcze jakieś papiery z Paryża, natomiast to pewnie z jakichś openingów, bo <laughs> raczej inwestycja w blasty e, nie została poczyniona. Natomiast Tyloo, ono też chyba w cenie nawet skoczyło e, przed niedawno, więc dwie, myślę, że naprawdę fajne, solidne inwestycje, które z czasem powinny sobie rosnąć, więc mi się to podoba. E, zobaczmy w sumie to Tyloo. No, z trzech ziko do prawie czterech, więc bardzo fajne wzrosty tutaj to zaliczyło. Dalej mamy znowu tutaj trochę mniejszy budżet i inwestycje w Flopiego. Okej, e, holo autograf z Paryża. No kurczę, tani jest. pięć złotych to jest tanio. Na pewno jest no fajny to autograf, mamy tego Among Usa, więc fajnie to wygląda. No i myślę, że kurczę w przyszłości to jest ciekawa sprawa. Na pewno przy tej cenie. Więc ten Floppy na pewno ciekawy. Mamy jakieś pojemniczki z Antwerpu dwa, skrzyneczkę załamania. No i ogólnie Paryż, ok, skrzynia ukąszenia węża w dużych ilościach, Eternal Fire'ki, papier. Podoba mi się to, kurczę fajnie, Kopenhagi z Antwerpu. Właśnie tutaj widz bardziej poszedł w Antwerp, papiery, choć, o, dobra, nieważne. Jest też Paryż, mamy Fluxo. Ok, inwestycja w papiery. Na pewno te antwerpowe wydają mi się, że to bliżej to może oddać, choć no Paryż to będzie R N G na pewno. Zobaczymy w kilku miesiącach, jak to będzie wyglądać. Jakieś nipy, kurczę, osobiście bym w to nie szedł, no ale rozumiem, że to jest tanie, nie? Więc teoretycznie kilka groszy w górę i już tam jakiś profit na tym jest. Apeksik, ale ogólnie mi się podobają te rzeczy, te papierowe, najbardziej wiadomo, jakieś eternalki, skrzynki też fajnie wybrane. Fajny ekwipunek niskobudżetowy, bym powiedział, w miarę spoko zesplitowany, e, mamy jakieś takie bardziej pewniejsze rzeczy pokroju skrzynki, e, mamy, mamy takie stable, które myślę, że naprawdę fajnie będą rosły pokroju eternalki, no i takie coś, co może zamrozić naprawdę ten kapitał pokroju Paryż. Więc ogólnie spoko, choć ja raczej nie kierowałbym się w te papiery z Paryża, choć na przykład Nine to fajny performance zrobiło, więc tutaj widz sobie zarobił. No więc w sumie profit ma, więc elegancko. Lecimy dalej, mamy na początku tutaj jakieś skinki, mamy kandydata, pojemniczki, skrzynia rewolucji. Kurczę, dobra, zaraz o tym powiemy, na razie sobie przejdźmy jeszcze. Skrzynia załamania, mm, mamy Mausa ze Sztokholmu, ok, Fnatic Glitter.
Mamy, ej, fajnie. Znowu fajne papiery wybrane. Ok, Furia Stockholm. To jest ciekawe. Ok, no to nipy z R M R-ów na pewno bym odrzucił. W sumie dziewiętnaście ich masz. To w to bym raczej nie szedł. A tak to spoko są te też papiery, większość ich, podoba mi się. E, ta skrzynia rewolucji, no tutaj ja nie jestem raczej tego zwolennikiem, choć teoretycznie, gdyby liczba graczy się zwiększyła jakoś drastycznie, no to to jest jaki, jakaś możliwość na zarobienie na tym. Też jak kupiłeś w jakichś dołkach, no to teoretycznie można byłoby pod short terma to, to obrócić, no. Natomiast no, no kwestia tego, pod co w sumie to trzymasz, no, bo to, to jest najważniejsze. No i dobra, lecimy ostatni ekwipunek. Mamy na początku po prostu fajne skinki, ok, Flipside Tactics, bardzo fajny krawcik. O, tutaj też stopień szósty. Fajnie, bo mamy coś tam poprzylepiane. Nie są to takie, wiecie, o kurcze, K dwa K piętnaście holo, nie? <laughs> Grubo, grubo. Fajne crafty na pewno tutaj mamy. No i dobra, lecimy. Mamy odznaki. A dobra, tu w sumie ekwipunek głównie, yy, głównie tymi skinkami, co? No to skinki mocne, no i crafty na nich na pewno. Yy, I w kontenerach mamy co? Paryż, okej. Okay. Paryż i skrzynki, z tego co tutaj widzimy. No, no ale naprawdę, o kurczę, K dwa K piętnaście, <laughs> Vox. No fajne crafty, naprawdę fajny ekwipunek. Więc takie mamy na końcu, żeby troszkę pozazdrościć tych skinków. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj raczej takie tanie i moim zdaniem większość dobry, dobrych inwestycji yy, zostały tutaj pokazanych, więc fajnie widzowie, że w ta- sobie inwestujecie. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa pa!